Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Mikołaj Paweł Cichecki. Porozmawiajmy o sporcie. U mnie na kanale znów będzie królowała polska reprezentacja. Moi drodzy, teraz stoimy u progu nowych wyzwań. W najbliższym czasie przekonamy się, czy ten wstrząs, który zrobił Robert Lewandowski, czy przyniesie odpowiedni skutek. Z jednej strony Robert Lewandowski w ostatnim czasie udzielił tego niesamowitego wywiadu Meczykom i stacji Eleven. Jeżeli chodzi o ten wywiad, spotkał się on z ogromną krytyką. Z jednej strony Piszczek, Wojtek Kowalczyk, Zbigniew Boniek, Tomasz Hajto, Lato, Tomaszewski, wielu legendarnych byłych piłkarzy jakby Roberta Lewandowskiego krytykowało. Nawet piłkarze z obecnej kadry, Grosicki, Milik w czasie konferencji prasowych mówili, że pewne sprawy powinno się jakby załatwiać w gronie, no, wspólnym gronie, jakby w tej piłkarskiej szatni. Nawet Tomasz Hajto mówił o tym, że za jego czasów piłkarze nawet mogłoby dojść do rękoczynów, że nawet piłkarze pokroju Świerczewskiego, Kałużnego czy wielu, wielu innych taką sytuację mogliby wyjaśnić w taki, bym powiedział, podwórkowy sposób. Z drugiej strony dobrze, że w polskiej reprezentacji nie dochodzi do takich sytuacji. Choć kiedyś pamiętacie reprezentację Szwecji, kiedy Ljungberg z jednym piłkarzem na treningu się pobił. Czasem w ten sposób piłkarze reprezentacji wyjaśniają jakby tą atmosferę, znaczy różne no, konfliktowe sytuacje. Ale wracając do tego, co się w ostatnim czasie wydarzyło, jedno jest pewne, w reprezentacji nie panuje dobra atmosfera, bo jakby te zabiegi takie public relation, czyli że Wojtek Szczęsny zaprasza na kolację, piłkarze wybierają się na kolację, że sobie niby wszystko wyjaśnili, że już nie ma problemu. No to jednak takie tłumaczenie do mnie nie trafia, bo na pewno to wszystko w jakiś sposób może odbić się na reprezentacji Polski. Plus do tego taka kontuzja Skorupskiego, który nie przyjeżdża na zgrupowanie. Mam nadzieję, że mimo tego jakby ten wywiad Roberta Lewandowskiego poskutkuje w ten sposób, że nasza reprezentacja wygra najbliższe dwa spotkania, że ten pierwszy, drugi finał jakby będzie początkiem serii takich wygranych. Tak może być. Robert Lewandowski liczył, że ten wstrząs przyniesie taki skutek. Choć tutaj wielokrotnie Wam o tym mówiłem w poprzednim materiale, nagrywałem odcinek, w którym właśnie Wam opowiadałem, że no Robert Lewandowski za późno taki wywiad udzielił, że nie powinien tych spraw takich różnych o tych młodych zawodnikach jakby na zewnątrz no, to wszystko wyrzucić. I później w Prawdzie Futbolu, moi drodzy, kilka dni po tym, jak ja wam nagrałem ten odcinek, Zbigniew Boniek powiedział u Romana Kołtonia, że poza właśnie poza tą sprawą związaną z aferą, z tymi aferami w PZPN, to Robert Lewandowski, że z tym Boniek się zgadza, a jeżeli chodzi o inne sprawy, no to Robert Lewandowski nie powinien tego mówić. I mam właśnie podobne zdanie, jak były legendarny zawodnik Juventusu Turyn. Liderzy tej reprezentacji, Krychowiak, także Grosicki, Robert Lewandowski, Szczęsny, Bednarek stają przed ostatnią szansą jakby naprawienia tego wszystkiego. Mam nadzieję, że piłkarze ci młodego pokolenia, Szymański, także do tego jeszcze Kiwior i Kamiński i wielu, wielu innych młodszych jakby te słowa Roberta Lewandowskiego potraktują na takiej zasadzie, a my mu pokażemy i zagrają wreszcie takie świetne spotkanie. To mam nadzieję, że właśnie ten wywiad w ten sposób na tych młodych zawodników podziała, no bo na samym początku jakby wszystko zależy od konstrukcji psychicznej danych piłkarzy, bo to czasem może tak zadziałać w odwrotny sposób, że ci piłkarze, którzy jakby nie ponosili tej odpowiedzialności, mogą jednak zagrać kiepski mecz. No mam nadzieję, że tak się nie stanie. Tutaj spoglądam na moje notatki. Widać, że Fernando Santos jest dosyć bardzo, bym powiedział, zdenerwowany. Widzieliście pewnie jego konferencję, gdy na pytania dziennikarzy odpowiadał poirytowany, zdenerwowany. Wcale mu się nie dziwię, bo tak na dobrą sprawę te dwa najbliższe spotkania to są o być albo nie być tego byłego trenera Portugalii. Fernando Santos nie był w ogóle przyzwyczajony w tej swojej karierze reprezentacyjnej do tego, że będzie tak przegrywał, ponosił porażki, bo będąc szkoleniowcem reprezentacji Grecji czy także Portugalii, wygrywał regularnie, czasem notował remisy, notował wpadki, ale raczej częściej wygrywał niż przegrywał. Oczywiście miał do czynienia z lepszymi piłkarzami. Jak tutaj przyjeżdżał, pewnie myślał, że spokojnie wygra tę eliminację wprowadzi tych młodych zawodników. Pewnie nie przewidział, że spotka się z tyloma problemami, moi drodzy. Więc rozumiem Fernando Santosa te zdenerwowanie. Swoją drogą tęsknię za tymi czasami, kiedy jeżeli chodzi o konferencje, kiedyś było tak, że zwykle była jedna konferencja, a teraz no, te konferencje przed tymi spotkaniami mamy tak, jakby to był mundial bądź Mistrzostwa Europy. No i często jest tak, że na tych konferencjach te pytania są nieciekawe. Wiadomo, że piłkarze jakby muszą być dyplomatami, więc w ostatnim czasie odnoszę wrażenie, że te konferencje są nudne, jest mało ciekawych informacji. Jestem ciekawy waszego zdania, co o tym sądzicie. Jedno jest pewne. Na pewno atmosfera w reprezentacji Polski obecnie jest kiepska. Te spotkanie integracyjne, te takie, gdzie piłkarze mieli wszystko sobie wyjaśnić, raczej tego nie poprawiła, bo sądząc po wypowiedziach piłkarzy, którzy są zapraszani na konferencję. Z jednej strony Jan Bednarek mówi, że Robert Lewandowski to najlepszy piłkarz w historii polskiej reprezentacji, może wszystko, może przedstawiać różne opinie. Z drugiej strony weterani, tacy jak Grosicki, Milik, są zdania, że jednak takie kwestie powinny być w tym własnym gronie rozwiązywane. Nasz selekcjoner, który powinien być spokojny, jest już poddenerwowany, bo wie, że jakby walczy o tą swoją posadę. Były legendy piłkarskie krytykują Lewandowskiego, czy również PZPN. Mam nadzieję, że polska reprezentacja, Lewandowski, Szczęsny, Krychowiak, Grosicki, ci wszyscy piłkarze zjednoczą się, młodzi zawodnicy pokażą swoją osobowość i że polska reprezentacja wygra obydwa spotkania, choć Fernando Santos jakby biorąc pod uwagę spotkanie wyjazdowe z Albanią, tak żeby się ucieszył z 4 punktów, biorąc pod uwagę te ostatnie okoliczności. Wcale się nie zdziwię, jeśli właśnie Portugalczyk w tym spotkaniu przeciwko Albanii postawi na Krychowiaka i Grosickiego, bo po to pewnie tych weteranów powoływał. Może jeszcze Wszołek wystąpi. Chciałbym, żeby Grosicki bądź Wszołek, czy nawet Krychowiak, żeby ci piłkarze doświadczeni zdobyli bramki. Tak jak tutaj na kanale wielokrotnie Wam opowiadałem o Radosławie Kałużnym, który potrafił jako taki weteran wrócić do reprezentacji, zdobyć gola, czy Smolarek, ten Włodzimierz, potrafił również jako taki weteran zdobywać bramki. Takie powroty weteranów, piłkarzy, którzy przez wiele lat wiele znaczyli w reprezentacji, są zawsze piękne. Jestem ciekaw, co ogólnie o tym wszystkim sądzicie, co sądzicie o wywiadzie Roberta Lewandowskiego, także o tej atmosferze w kadrze. Czy według Was te ostatnie spotkania, czy liderzy Krychowiak, Grosicki jakby sprawią, że ci młodzi piłkarze zaczną pokazywać charakter w tych spotkaniach eliminacyjnych? Czekam na Wasze odpowiedzi. Niedobrze się dzieje z polską reprezentacją w ostatnim czasie. Jedno jest pewne, że zarówno ta afera premiowa, także do tego jakby to, co się wydarzyło na mundialu, powstała rysa na tej kadrze. Widać, że w kadrze naszej nie ma tej atmosfery, tak, że Robert Lewandowski, już tutaj Wam wielokrotnie wspominałem, że jest w pewnym rodzaju osamotniony, nie może się dogadać z tymi młodymi piłkarzami. Młode pokolenie zawodników już nie zachowuje się tak jak Kapustka kiedyś, czy nawet Milik, czy inni, czy jak Góralski kiedyś. No, chodzi mi o tych piłkarzy z Moder, Puchacz, z tamtego pokolenia, którzy wchodzili, Jóźwiak do reprezentacji, którzy wpatrzeni w Roberta Lewandowskiego, pytali się go. W pewnym momencie no, pojawiło się te pokolenie piłkarzy urodzonych po 2000 roku, jak właśnie Kozłowski, czy nawet Kamiński, takich zawodników, którzy w ogóle z tego pokolenia no, nie idą do Lewandowskiego, nie będą przychodzić i pytać się, jak mają jakby prowadzić swoją karierę, jakie wykonywać ćwiczenia, z uwagi na to, że w dzisiejszych czasach dostęp do tych treningów, ogólnie do wiedzy mamy niesamowity, więc ci piłkarze po prostu uważają, że nie potrzebują rad napastnika Roberta Lewandowskiego. No i tutaj ma rację Tomasz Hajto, czy nawet Wojtek Kowalczyk, czy inni piłkarze, że to jakby Robert Lewandowski jako ten kapitan, doświadczony piłkarz, moim zdaniem powinien i również zdaniem tych doświadczonych piłkarzy dalej sam powinien jakby do tych młodych piłkarzy wychodzić. A jak zauważa, że jakby nie chcą nie potrzebują tych rad, no to w tym momencie powinien dać sobie spokój. No to jest właśnie przykre, że ta atmosfera w reprezentacji tak wygląda, że wchodzi jedno, ale to zawsze tak było, wchodziło młode pokolenie, starsi zawodnicy i właśnie rolą selekcjonera w tym momencie Fernando Santosa jest to, żeby jako selekcjoner, jako coach jakby scalił tą drużynę i poprawił tą atmosferę. Idealnie robił to Adam Nawałka, który, pamiętacie, organizował paintballa, organizował, też takie wyjścia były na porządku dziennym, ale dobrze to ujął Milik. Tamta reprezentacja, która grała na Euro 2016, była na Mundialu, jest według Milika lepsza niż którą mamy obecnie. Tamci piłkarze byli w swoim pre-time. Także Beenhakker kiedyś potrafił fajnie tą kadrę scalał. Pamiętacie pewnie te organizowane wyjścia na wyścigi, gdzie Ebi Smolarek, Mariusz Lewandowski, Maciej Żurawski jeździli samochodami wyścigowymi na torze w Niemczech, wyścigi Porsche, czy także grali w kręgle. W tamtym czasie w ten sposób jakby ta kadra była scalana, ale teraz mamy pokolenie piłkarzy, którzy wolą jakby spędzać czas w pokojach, korzystając z Netflixa, Instagrama, Twitcha i wielu, wielu innych, bym powiedział, tych takich rozgrywek. Już to zauważył Artur Boruc, który w tej kadrze jeszcze był i jakby zauważył tą zmianę pokoleniową. A Robert Lewandowski, Wojtek Szczęsny, Bednarek nawet, Grosicki, Krychowiak. To są tacy piłkarze z takiego rocznika, którzy jakby te wszystkie technologie, social media i to wszystko jakby PlayStation, to jakby zmieniało się. Wchodzili ci piłkarze do kadry, kiedy jeszcze grało się w karty, piło, kiedy więcej czasu tacy zawodnicy spędzali siedząc w lobby piłkarskim, pijąc kawę. I ci piłkarze to pamiętają, no i też dożyli jakby czasu w reprezentacji, kiedy jakby ci zawodnicy ten czas spędzają w inny sposób, więcej korzystają z tych social mediów. No takie mamy czasy. Kiedyś jedna właśnie jedna kobieta powiedziała kiedyś, że taki mamy klimat. Miałem tu nie nawiązywać do polityki, ale tak żartobliwy sposób tutaj nawiązałem. No mam nadzieję, że wygramy na najbliższe dwa spotkania, te dwa finały, że ten wstrząs Roberta Lewandowskiego jakby podziała, że młodzi pokażą osobowość, że starsi zawodnicy udźwigną tą presję, sprawią, że młodzi pójdą za nimi. Najlepiej byłoby, gdyby Robert Lewandowski w tych dwóch spotkaniach strzelił z 4 bramki, 6 punktów, Fernando Santos wygrywa i w ten sposób będzie ta kadra miała spokój, bo w przeciwnym czasie, jeśli zgubimy punkty z Albanią, przegramy, no to jednak powiedzmy sobie szczerze, spadnie ogromna krytyka na Roberta Lewandowskiego. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Czekam na Wasze opinie. Pamiętajcie o łapkach do góry, pamiętajcie także o subskrypcji kanału. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!